Hollywood utraciło gdzieś po drodze swoją właśnie tą wyjątkowość, którą powiedzmy, że miał. Wielu mówi wręcz, że Hollywood umarło, skoro nie ma w nim już miejsca na szczerość, na ryzyko artystyczne czy na tą taką duchowość. Mówią, że to już tylko fabryka sequeli i poprawnych manifestów politycznych. Upadło, bo odwróciło się od Boga i prawdy. Tak można po prostu to podsumować. Nawet jeśli ocena wydaje się surowa, trudno nie dostrzec, że coś po prostu pękło. Hollywoodzkie Eldorado zamieniło się w pustynię. W pustynię, gdzie ludzie żyją w samochodach. Studia są puste, a filmy po prostu nie potrafią już poruszyć serc. Spójrzmy teraz na te dwie opowieści razem. Z jednej strony Mel Gibson, człowiek, który wierzy w prawdę, w Chrystusa, w Ewangelię i chce ją z mocą opowiedzieć na ekranie, choćby całe środowisko było mu przeciwne, a z drugiej strony mamy upadłe Hollywood, które w tej całej pogoni zatraciło już to wszystko, te wszystkie wartości. Po prostu ważniejsze dla niej, dla Hollywood była ta utopia Mamona. Wiecie, kogo Bogiem jest Mamona.